Witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Europy Uniwersalis cztery i lecimy dalej. Sprowadźmy naszą znowu gospodarkę do normalnego poziomu, chociaż co ja mówię, przecież ja mam pięćdziesiąt pięć tysięcy golda, siedemdziesiąt dwa tysiące manpowera oraz siedemnaście prestiżu. Wszystko jest na plusie oprócz tych właśnie powerów i korów, które trzeba zrobić. Tutaj mamy nadal tani w chuj dyplomację dzięki bonusom, więc sobie walniemy, póki jeszcze to mamy. I teraz tak, coś się tu staje. Norwegia casus belli na Danię, tak? Imperialne casus belli. Wow. Ale nie graniczymy z wami, ja nie chcę mi się latać po wasze Gotlandy. Nie mam tyle statków i nie zamierzam mieć jeszcze. Wolę prowadzić wojnę lądową. Zawsze tak było. W każdej grze. I tak, co my tu mamy? Jakieś tam stateczki jeszcze. Dwie transportówki T T. Puścimy ich. Dobra. Aha, kory sobie wchodzą. No niech sobie wejdą kory. Na spokojnie i zobaczymy, bo zapomniałem już, kogo my tam sobie możemy zaatakować. Tak, niech sobie koryczki właśnie wejdą sobie soczyście. Przyjemnie. Dobra, tom, to, to, tom. Puśćmy to na razy cztery. I tak, jeżeli Georgię zaatakujemy, to do, dołączy do nas Bohemia tylko. O, jeszcze ładnie tutaj Mariezie. A jeśli zaatakujemy ruskich, to dołączy do nas Norwegia też, ale do nich Delhi. Take capital Moskwa, show superiority. Dobra, dyplomację już nie będziemy ulepszać. A zaatakujemy Polskę, to wygramy to. Take capital Tarnów. Ale my wolimy sobie sklejmować jeszcze Lwów. Aha, czyli Pomeranią jeszcze będziemy walczyć, ale nie możemy claimów na nich jebnąć, bo kurde są za daleko. No, my sobie zażremy południową część Polski. Myślę tak sobie, chociaż mamy Tarnów zająć, a Tarnów to jest... A, tutaj, no. To weźmiemy jeszcze, sklejmujemy Przemyśl.
Czy tam przemysł? Jak to się nazywało? Niech dostaną sobie autonomię. Trzeba pamiętać o właśnie uruchomieniu wszystkich fortów oraz też płacenia żołdu dla naszych żołnierzy. Bo wyruszę w takim chujowym stylu i dostanę w dupę. To jest dwadzieścia dziewięć, sześć, dwadzieścia. To na dwadzieścia osiem tysięcy, tutaj trochę więcej piechoty by się przydało. Okej, jeszcze mamy zająć Lwów. Teraz tylko ten przemysł. Przemysł, przemysł. I lecimy. Tylko cykniemy tutaj, myślę, te pięć tysiączków piechty. Puścimy to wojsko również tam. Okej. O kurwa. Cóż to za komander? Tutaj trzeba być jeszcze nowego. Bo ja pierdolę, co za ludzi ja teraz mam. Normalnie Żół Ziółkowski, czy tam Żółkowski. Dobra, przygotowujemy się do armii, do ataku, raczej nie armii. pięćdziesiąt siedem. Hu, hu, hu. Co, jaki kasus belli mi mija? Na Gruzję? Nie, nic nie robimy. To wszystko się przyda. Tu, tu. Saksonia jedynie może nam coś zaszkodzić. Ale poza nią, pff, Pomerania? Serio? Saksonia? To nie właśnie, to Saksonia nic nam nie może zrobić. Toskania prędzej. Dawaj, dawaj. Okej, my tutaj nawracamy. I teraz sobie zwalniamy. Stawiamy wszystkie forty, płacimy naszym żołnierzom. Nadal mamy piętnaście na plusie. Super. I wypowiadamy wojnę Polsce. Trzeba ją już wpieprzyć do końca. No nie? Dobrze, i wy sobie zajmijcie Lwów. My was wciągamy do wojny. Dobrze. O kurde, zapomniałem, żeby oni się... To morale to im musi się naprawić. To na spokojnie, tam jeszcze cyknijcie sobie, o. Teraz możecie iść już zajmować. Nowy Sącz.
A już idzie to dwa tysiące polskich żołnierzy, których musimy skasować, bo nam tu będą się psocić. To, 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 to. Nie ma. Dobra, idziemy teraz tylko jeszcze na... O Jezu, Otomani zeż... zeżarli po prostu Węgry. O mój Boże. To nie wygląda dobrze. Otomani będą nie do zatrzymania. W takim tempie. Te wszystkie tysiączki to trzeba tak zgarniać. Jakieś polowanie normalnie. Już niedługo nie powinien mieć gdzie rekrutować jednostek, tylko we Wrocławiu. Dobra, możecie tam zostać. Cyk, cyk. Teraz wchodzimy na Pomeranię. O, ale mi tu zaburczało w brzusiu. Ładnie ich tam wpierdalacie, ładnie. Ale mamy na razie tylko czternaście procent. Odejdź. Dobra. Teraz lecimy na Saksonię. Saksonię bym, Pomeranię bym oddał trochę w ręce tych Bohemczyków. I Wrocław dałbym im, bo no należy im się, no nie? To nic się nie dzieje, Toskania nigdzie nie lata. Turcy jeszcze się z nimi leją, o Jezu. Ale co Otomani robią, to nie mam pytań. To, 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 to... No i właśnie Saksonię damy to Bohemii też jeszcze. O Jezus, Saksonia, Bohemia urośnie w siłę dzięki temu. Muszę mieć silnych teraz sojuszników przeciwko wojnie z Rosją na przykład. Chociaż Rosja już nie jest takim groźnym rywalem, ale na Otomanów muszę się przygotować.
To tylko fort się zajmie. Dobra, to teraz tak, pierw Pomerania. Jeśli chodzi o pokój, to idzie dla Berlin, idzie dla Bohemii. Wow, to niezły dostaną bonus. To też, to idzie takie trochę chujowo, bo... Aha, jasne, to dyplomatyka, ale oni dostaną ten, dobra. To bym mógł wziąć dla siebie, ale... Jaki by był sens? Oj, sorry, już zapomniałem wyciszyć komórkę właśnie. Ta, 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 ta. Okej. Co Austria zajęła? Nic, dobra. A anulujecie traktat z Saksonią? Nie, myślę, że możecie tak zostać. Będziecie wasalem Bohemii? A, za duzi jesteście, co? Ale trade i war ten, no to może być. I dawajcie hajs. Super. Berlin Bohemii. My będziemy dostawać od nich hajs. Teraz Saksonia. Oj, Bohemia, wy to macie za dobrze. Aha, ja co okupowałem Saksonię? To może będziecie mogli być moim rywalem. Wasalem. O, zajebiście! Dawać. Dziękuję. Kto nam został? Holandia, Holandia. Aż Holandia jest wpierdolona przez Austrię. Też Austrii dam Holandię. What? Co to było za info? Ej, Wenecja, dajcie nam przejść. Urison. O kurwa. Szwajcaria. Cesarstwo i Rosja. Baden, Lüneburg, Holstein, Anbach. O kurwa, te wszystkie te chuje. Brunswick. Ja wam kurwa dam.
Holandia PiS. To dla Austrii. Niech Austria też coś ma. No zobaczymy. Możemy was już, masz, was już wpieprzyć? A jak tak, to jak bardzo. Nowy Sącz to... Dobra, południe mi wystarczy. Trochę koszki. I możemy zakończyć tę wojnę. Teraz się cofamy. Kijów. Wy tam na stronę rosyjską. Czemu nie możemy przejechać? Dania też? No, już możemy przejść. Prusy. Ej, coraz mniej mi się to podoba. Trzeba zwolnić z wojną. Skoro... No nie! Ej, coś się dzieje teraz? Bohemia, przecież my, przecież my się lubimy. Co jest grane? Ja wam daję tereny, a wy tak? Ej, kurwa, ludzie, naprawdę nie jest dobrze. Frankfurt, to mnie chuje obchodzą te cesarskie miasteczka. Otomani, co wy odpierdalacie na tych terenach w ogóle? No przecież, że Polskę oblegacie jeszcze mi tu. Kurwa, w takim momencie. Bohemia plus trzydzieści siedem tylko. Shit. O mój Boże. To już teraz. Fuck.
War. Chcą zająć Witebsk. Bo ruskim zabrałem, a oni co mi zabrali? I nic jeszcze nie zrobili. Chuje zbękłe. I co, wy mi nie pomożecie w wojnie, tak? A nie, cicho. Tak, no oczywiście ja swoich ludzi, zasrańcy. Na zachodzie, dobra. To wy sobie, Bohemia, poradzicie. Muszę pilnować czasu, bo kurwa mam bardzo mało. To jest takie jeszcze pięć minut takiej przedwczesnej wojny sobie pokażemy. Ale później już będziemy musieli przerwać wojnę. Znaczy przerwać odcinek i dokończyć wojnę w innym, w następnym odcinku. O! Szwenda się ta pięćdziesiątka tutaj. Tu trzydzieści trzy, tu trzydzieści trzy, tu trzydzieści trzy. I tu pięćdziesiąt. Dobra, zajmujemy najpierw. O, kurwa, wjeżdżają mi tu. Ty to, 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 ty, ty, to. Dobra, załatwiliśmy ich. I pójdziemy zająć szybko Moskwę. To będzie ich bolało. Co tu się dzieje? Gdzie moja flota jest taka propos? Kurwa, zniknęła gdzieś w pizdu. Cholera. Ale prawie się to udało tutaj.
Coś się tu dzieje. Francja? Po mojej stronie! Ha! Ha! Ciekawe, czy mógłbym już z wami spisować jakoś. Nie, oni są dumni. Czekamy, zobaczymy jak długo. Jeszcze trochę manpowera mam. No, Francja już rozjebała. Co ona z nimi zrobiła? Dobra, odetniemy ruskich od, od Morza Bałtyckiego. Żeby nie dostawali żadnych dochodów. A my pobijemy trochę tych ochłapków, co tutaj latają. Ruskich. Mi się tu szwędają. Dalej, łaźcie. Dobra, coś dwadzieścia siedem procent już. Wygrywamy. dwadzieścia osiem i to będzie rosło szybciutko. Dobra, zajmiemy pruskich ziem trochę. Może uda się ich tam jakoś wyrzucić z gry. Przy okazji zajmując jakiś teren. Polska nie walczy, nie? Nie. Dobra. czterdzieści procent już. <laughs> Ha, ha. Kulamy skurwysynów. Wyjazd mi stąd. Też mi Mińsk tu zajęli chuje. Mamy ile? jedenaście tysięcy dział. No też powinno trochę szybciej to pójść. Ciekawe, kiedy pierwszego pisa nawyślą.
Dobra, odzyskaliśmy tereny, tutaj czterdzieści lata. No to trzeba to ubić. To z automata Rosja już będzie na kolanach. Nowogród zajmiemy. Ohoho. Dobra, ja przelazłem przez rzeczkę niedobrze. Przejebię to. Kurwa. Chyba na rzeczkę. I dobrego generała też mają. Skoro to przerypałem. Ale o PiSie jeszcze ani mowa. Trochę manpowera jeszcze mam. Ale on zaraz zniknie, bo tamta armia będzie się leczyć. O Jezus, zobaczcie w jakim tempie jeszcze. Polscy separatyści tutaj się zbliżają. Dobra, jest pierwszy PiS. Dobra. I za wszystkim stoi oczywiście Rosja, nie? Ale coś my, my ich wjebali tutaj, to jest po prostu piękne. A, to jest koalicja, więc tylko u ruskich mogę tutaj zadziałać. Dobra. Uszczpnąłbym sobie to, żeby Prusy nie miały fortu, zasrańcy jedne. I tak, oddawać pieprzony Smoleńsk i Potolsk. Chciałbym również to, to i to. Nie, nie. To już za dużo. Do trzydziestu, do trzydziestu max. Może jakiś taki biedniejszy teren, coś. O, ten teren, ten teren, tak. Chcę mieć dostęp do tamtych ziem. No i co? Hajsik. Wow. Anulujecie traktaty z Gruzją. Możesz wychuja. To poczekajcie, skasuję pierw kasę. I teraz. Z Gruzją, z Polską możecie zanulować. Ale ja chcę, żebyście z Gruzją anulowali. Co sobie ich z łatwością przejmę. Więcej się nie da, nie?
Okej, dobra, to to wystarczy. Dać jeszcze trochę hajsu. I idźcie się wypchać z tą swoją koalicją. To, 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 to. No to widzicie, jeszcze zdążyliśmy w tym odcinku to zrobić. Świetnie. Które tam teren miał pięćdziesiąt siedem... O, tutaj. W Lublinie. Korujemy skurwysynów. A, Smoleńsk wraca do, do swoich. To, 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 to. Mm, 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 mm. Tu, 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 tu. Jeszcze uszczypnęliśmy sobie dwa kawałeczki pruskich ziem. Bo Prusy muszą być tyrane non-topper. Nie ma tego. Overextension jest duże, no. No, to jest problem, to jest problem. Misja zrobiona z tym Smoleńskiem. Zredukuj overextension, dobra. O nie! Zginął, ale dobra, wojnę na razie nie prowadzimy. Tam kij. I manpower trzeba będzie teraz powiększać. Tam, param, pa, pa, pam, pam, param, pam. Co jest z Bohemią? Dlaczego? Co się stało? No nie! Ale Austrię mnie lubicie, tak? Dobrze. Francuzy nas, nas myślę, polubiły trochę. Dania wpieprza Livonię Nordę znowu. Weź się, weź. No jesteśmy już dużym, pod dużym krajem. To jesteśmy potęgą teraz już europejską, więc... A gdybym chciał z wami wojnę mieć, to co? Dobra. Jakieś ruchy, coś, coś się teraz pokaże, ujawi się.
Bohemia, dlaczego no? Tak, tyle żeśmy razem przeszli. Tyle pięknych wojen. Ja wam pomagałem, wy mi. Ja tu takie gówno odwalacie. Ruscy nie będą mogli teraz wrócić do domu. Ha, ha. No dobra, żeby nie przedłużać, resztę sobie zostawimy na następny odcinek. Zobaczymy, pomajstrujemy tutaj coś jeszcze. Teraz trzeba będzie ostro tutaj, no, no gospodarczo trochę opanować się z wojnami. Jedyne co to wpieprzymy sobie Gruzję, żeby tych pryszczy tu nie było. Ale tak, to sobie będziemy teraz żyli spokojnie, poczekamy na rozwój wydarzeń. Bo overextension jest na wysokim poziomie. Jest na wysokim poziomie. Musimy poczekać, odczekać to, bo znowu jaką koalicję jedną, to, a wiecie, już bez Bohemii teraz. Teraz by dołączyła tylko Austria, już, już by nie było tak miło. A Otomani? Boże święty. No ładnie się Indie rozrosły. Delhi i Bi. Bharat. To co mamy? Bukharę, jaki kloc wielki. Japonię, która też się ładnie rozwija. No i Chiny, które są rozbite, więc są wpierdalane. Bengal też jest ładnie duży. No tu Francja, potęga, Szkocja, Anglia dostaje w dupę z Francją. Czyli Francja jest jeszcze silniejsza. Hiszpania tutaj ładnie lata. Kolonizuje, Francuzy również. Myślałem, że Austria już tam nie. To wszystko jest hiszpańskie. Mój Boże. No to naprawdę Hiszpania tutaj również koksi. No dobra, to ja się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Yo!